Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię ojciec Laurencjusz Jan Żezicki. Pochodzę z Ukrainy, tam obecnie też posługuję. Na dany moment jestem w parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy koło Kijowa w miejscowości Browary. Jestem bardzo wdzięczny Panu Bogu za powołanie kaplańskie i za powołanie zakonne. Paulinów spotkałem na Ukrainie jeszcze w 1987 roku, kiedy po raz pierwszy do nas przyjechał ojciec Tadeusz Bednarski, później do niego dołączył ojciec Cyprian Kubik, no i inni ojcowie, którzy przyjeżdżali w tym czasie do nas do Gródka na Podolu w Chmielnickim województwie. W 1995 roku wstąpiłem do seminarium na Ukrainie, dlatego że nie mogłem wyjechać do Polski od razu po szkole i za rok już byłem przyjęty do zakonu, wtedy kiedy był ojcem generałem ojciec Stanisław Turek, właśnie on mnie przyjmował do zakonu. Rozpocząłem nowicjat, później 5 lat seminarium w Krakowie na Skalce, dlatego że rok już miałem na Ukrainie. Potem miałem praktykę też diakońską na Ukrainie w Mariupolu i w Różynie i zostałem wyświęcony na kaplana w 2004 roku, 1 maja w Mariupolu. Moja droga powołania zaczęła się na pewno od momentu urodzenia, tak mogę powiedzieć, dlatego że pochodzę z rodziny katolickiej, wierzącej, praktykującej. Mój tata był ministrantem, mama była bielanką, sypała kwiatki na procesji przed Najświętszym Sakramentem. I dla mnie otwieranie Pana Boga, wiary, Kościoła wzrastało wraz z tym, jak mi przybywało lat. Nawet z dzieciństwa jeszcze tak mogę się podzielić, że najmilszym takim, najprzyjemniejszym wydarzeniem i taką zabawą dzieciństwa to było to, żeby odprawiać msze święte w domu. Jako mały chłopiec przebierałem się w ubrania mamy, z jabłek wycinałem komunikanty, nawet mówiłem babci, żeby udawała chorą na łóżku, bo wiedziałem, jak ksiądz chodzi do chorych. No i w taki sposób też gdzieś to powołanie powolutku, powolutku do mnie docierało i do mojej świadomości. Aż w końcu wybrałem to świadomie, nie dlatego, że już tam nigdzie się nie nadawałem, tylko miałem swoje plany na życie. Byłem też w swojej wyobraźni już wszystkim, co można i w kosmosie, i na ziemi, i w muzyce, i w malarstwie, gdziekolwiek mógł być młody człowiek zacząć swoją drogę życiową. I właśnie najbardziej zafascynowało mnie to, że usłyszałem taki naprawdę głos Pana Boga, że ja mogę iść za Nim, że mogę służyć Panu Bogu.
Moje powołanie też rozpoczęło się tym, że kiedy chciałem iść do zakonu, wiadomo, trzeba było przyjechać do Polski i trzeba było mieć odpowiednie dokumenty, paszport zagraniczny, wizy. Wiadomo, próbowali mi na początku pomóc kaplani i ojcowie, którzy pracowali u nas, ojcowie Marianie w Gródku i oczywiście też ojcowie Paulinie, którzy później z Gródka przyjechali już na pierwszą placówkę paulińską do Satanowa nad Zbrucz. Ale właśnie nic się nie udało i dopiero wtedy, kiedy już miałem 18 lat, dopiero mogłem zrobić te dokumenty i co ciekawe, te dokumenty pomogli mi zrobić władze komunistyczne. Bałem się, że zrobili mi fałszywy paszport, bałem się, że na granicy mnie nie przepuszczą, ale dokumenty były bardzo dobre i w bardzo szybkim tempie robione, bez żadnych tam dopłaceń czy różnych tam łapówek i tak dalej. Dzisiaj mogę powiedzieć, że to powołanie jeszcze raz otwieram na nowo, już po 10 latach kapłaństwa. Każdy dzień, każda chwila to jest nowa szkoła mojego życia i naprawdę chcę służyć Panu Bogu tam, gdzie On mnie posyła, dlatego że takim przykładem na mój wybór było właśnie to, kiedy tak jeszcze podzielę się, jak byłem ministrantem, to po mszy świętej, kiedy przyszliśmy z kaplanem do zakrystii, jedna babcia przybiegła i prosiła o modlitwę za nią, bo miała iść na operację. Ktoś tam powiedział, niech pani głowy nie zawraca księdzu, trzeba się leczyć, no to niech pani idzie do szpitala. I ona upadła na kolana, objęła księdza za nogi i mówi, jeżeli ksiądz mi nie pomoże, to już nikt mi nie pomoże. I dla mnie to zawsze była taka odpowiedź, że ksiądz to jest coś więcej na tym świecie, aniżeli ludzie sobie wyobrażają. To rzeczywiście jest Pan Jezus ubrany w sutanę, w habit, w ornat. I właśnie dzisiaj chcę tego Pana Jezusa nieść dalej i służyć wiernie Panu Bogu jako człowiek, przede wszystkim jako człowiek wierzący, jako kapłan, zakonnik, żeby każdy mógł przynajmniej w jakimś małym procencie, ale naprawdę w rzeczywistości zobaczyć Chrystusa w mojej posłudze, otrzymać tą miłość, serdeczność, to, że człowiek każdy może być przez kaplana, zakonnika przyjęty, wysłuchany i też, żeby to Boże błogosławieństwo otrzymać. I bardzo dziękuję też właśnie jeszcze raz Panu Bogu za zakon, za życie zakonne, kaplańskie i bardzo serdecznie też pozdrawiam im naszych przełożonych, a zwłaszcza braci, znajomych, z którymi się uczyłem w seminarium, wszystkich kaplanów, braci zakonnych i tych, z którymi się spotykam właśnie najczęściej na Jasnej Górze w innych klasztorach. I życzę wszystkim Bożej opatrzności, opieki Matki Najświętszej i na końcu też z serca Wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać serdecznie.